Zaczynam ostatni makro podcast nagrywany w ostatnim dniu kwietnia. Serdecznie Was wszystkich witam. Na początku chciałem Wam wszystkim podziękować za komentarze do dwóch ostatnich makro podcastów. Cieszę się, że oglądacie, komentujecie. Może tam czasami głupoty gadam, ale no gadam. <laughs> Okej. Słuchajcie, dzisiaj w, dzisiaj w tym makropodcaście dzisiejszym, ostatnio kwietniowym, postanowiłem zabrać Was w rekonesans plenerowy, ponieważ stwierdziłem, że muszę się trochę ruszyć z obrębu Łąk Nowohuckich, Lasku Łęgowskiego i pojechać gdzieś dalej i zobaczyć, czy, czy tam przyroda się też obudziła wiosennie, czy mogę tam znaleźć jakieś robaki, które tutaj, których tutaj nie ma. No bo przecież nie wszędzie są takie same robaki we wszystkich miejscach. Różnią się. W zasadzie każde miejsce się różni od siebie i w takich miejscach można spotkać różnego rodzaju robaki. Tutaj na przykład na Łąkach Nowohuckich nie udało mi się znaleźć tak, tego robaka czy owada, który występował w miejscu, do którego pojechałem. A gdzie pojechałem, to się teraz, to zaraz zobaczycie. No i ruszyłem się. W pewnym momencie zacząłem żałować, ponieważ wyjazd z Nowej Huty o tej porze, czyli między godziną szesnastą, piętnastą a szesnastą, to jest koszmar. A że postanowiłem podjechać pod Kopiec Wandy, to już w ogóle wielki koszmar, bo wszystkie drogi na wschód o tej porze są po prostu ostro zablokowane. W związku z tym chwilę postałem na, w korkach, no ale jak mi się udało już wyrwać, to byłem tam w ciągu dziesięciu, może piętnastu minut samochodem. Dawno, bardzo dawno nie byłem już pod Kopcem Wandy, no i dlatego stwierdziłem, że podjadę tam i zobaczę, co tam w trawie piszczy. Kopiec jak stał, tak stoi od tych setek lat. Tysiąca, przeszło tysiąca lat. Więc tutaj się nic nie zmieniło. Trochę jest zaniedbany niestety i sypie się. No cóż, może kiedyś go y, miasto wyremontuje, zacznie remontować. Tak jak to było z Kopcem Piłsudskiego czy z Kopcem Kraka. Ale nie wchodziłem na niego. Skupiłem się na tym, co jest wokół niego. No i oczywiście trawy, kwiatki, trawy i kwiatki. Jest tego dużo, jak wszędzie.
W sumie nic szczególnego. Połaziłem troszkę po wokół kopca. Tu udało mi się znaleźć jakiegoś robaka, który na tym krzaku, na kwiatkach sobie siedział i tam dreptał powoli. Pstryknąłem mu kilka zdjęć. A, zabrałem ze sobą Sigmę sto pięć. Nie brałem Laowy, bo stwierdziłem, że jak mam robić zdjęcie jakimś owadom, ewentualnie, bo tak jak mówię, to był taki mały rekonesans, no to ręczne ustawianie ostrości na robaki, które o tej porze dnia są dosyć aktywne, to nie ma sensu, bo po prostu się nie uda. No i dlatego wziąłem Sigmę, która ma autofokus i która w miarę sobie daje radę z takimi, z takim szybkim, z takim szybkim ustawieniem ostrości. Chodziłem, chodziłem, szperałem po krzakach, poza jakimiś tam pszczołami, gdzie, które, które od czasu do czasu gdzieś tam przylatywały i jakimiś malutkimi robaczkami, no to w zasadzie nic tam nie było. I zatrzymałem się tuż przy asfaltowej uliczce pod kopcem. No i słuchajcie, tutaj trochę kwiatków różnistych i między nimi latał piękny owadzik. W pierwszej chwili myślałem, że jest to tak zwany polski koliber, czyli furczak gołąbek, ale później yy, znajoma powiedziała mi, że to nie jest furczak, to jest yy, bujanka większa, nazywana inaczej yy, bombowcem. Tak, bombowcem, ze względu na swoją szybkość. No i rzeczywiście, słuchajcie, bez autofokusa w zasadzie nie zrobiłbym żadnego zdjęcia, ponieważ one rzeczywiście się tak szybko przemieszczają. W momencie, kiedy nawet nastawiam aparat na dane miejsce, gdzie on jest, naciskam ten autofokus, żeby mi ustawił, to jego już tam nie ma. To była taka walka z jego szybkością i z moim refleksem oraz szybkością ustawienia autofokusa. Kilka zdjęć mi się udało zrobić, takich średnio ostrych. Ustawiłem czas na jedną sześćset czterdziestą, jedną osiemsetną i chyba tak naprawdę ten czas był za krótki, bo mimo wszystko powinienem chyba ustawić, nie wiem, jedna tysięczna, tysiąc pięćset, tysiąc, tysiąc sześćset, dwa tysiące. Więc, no ale robiłem na takiej, przy, na takim czasie i co miałem ustawione na automacie, no więc ono mi tutaj skakało w zależności od tego, jaki, w jakie miejsce obiektyw był skierowany. Nie było ono wysokie, no ale czasami nawet dochodziło do tysiąca, a średnio było gdzieś tak w granicach czterystu, sześciuset I S O. No i przysłona oczywiście w tym jest dwa osiem w tym obiektywie. W związku z tym głębia ostrości przy tym, przy tej przysłonie, przy tym czasie jest naprawdę nieduża. No i to się da i odczuć i jest to widoczne na zdjęciach, że tak naprawdę Jak ustawi-, jak mi się udało ustawić ostrość na, na oczka, no to już dalszy, dalsza część ciała już była nieostra, a że ta bujanka się tak szybko bujała, no więc ciężko było mi zrobić nawet serię zdjęć, żeby to później poskładać. No rzeczywiście jest ten owadzik rewelacyjny z tym, tym swoją czułką, czy nie wiem jak to nazwać, żądłem, ja to się inaczej nazywa. Jak sobie przypomnę, to wstawię tutaj opis. W każdym razie te skrzydełka, które, którymi macha z potężną szybkością, dzięki temu ta bujanka się unosi przez chwilę w miejscu, no i rzeczywiście wygląda jak taki mini koliberek. Spróbowałem powiększyć zdjęcia, które zrobiłem bombowcom do maksimum, żeby zobaczyć, na ile jest możliwe powiększenie ich bez straty na jakości, bez jakichś większych szumów. No i możecie tutaj zobaczyć, jaki jest efekt końcowy. Taki sobie, chociaż wydaje mi się, że do przyjęcia. Zrobiłem zdjęcia, oczywiście ze szóstką dwójką. Muszę Wam powiedzieć, że przyzwyczaiłem się do niej, do tego aparatu. Udało mi się też zrobić kilka ujęć. Jak tutaj widzicie, próbuję złapać autofokusem ostrość. Raz mi się udaje, raz mi gdzieś tam ucieka, więc nie trafia. No najlepsze jest to ujęcie chyba, gdzie prawie że mi na bucie usiadła. No i robię, mm, sfilmowałem ją z góry, próbując złapać ostrość i nie wywrócić się, bo byłem w takiej pozycji, że lekko w prawo i pewnie wyrżnął w, w trawie. Nie używałem statywu, bo nawet nie miałem jak. Chociaż muszę się Wam powiedzieć, że ostatnio gdzieś tam na Allegro udało mi się kupić bardzo fajny statyw. Niziutki, leciutki, taki właśnie typowo do makrofotografii. Może zrobię króciutki materiał o nim, żebyście sobie zobaczyli, jak się na takim małym statywie pracuje. Jest idealny w zasadzie do takiej pracy na takiej, na takiej wysokości. No i co najważniejsze, że jest mały, lekki, można go schować do torby czy tam do plecaka. Nie zajmuje tyle miejsca. Chociaż głowica akurat nie jest jakaś super, bo to jest kulowa, więc trochę ma problem z udźwignięciem takiego ciężaru. Porobiłem jeszcze jakieś zdjęcia jakimś innym robaczkom, jakiejś trawie. A, jeszcze jest jedna rzecz, coś co rzeczywiście sprawdza się idealnie, mianowicie w tej Z sześć dwójce, a mianowicie możliwość filmowania i podglądu przez wizjer. Nie zawsze jest dobrą rzeczą, czy nie zawsze jest wygodnie patrzeć się na ekran, bo nawet jak jest takie dosyć ostre słońce, to na tym ekranie mało co widać. W związku z tym dobrze jest wtedy przyłożyć oko do wizjera i wtedy rzeczywiście mam widoczny ten obrazek bez żadnych blików i odbić. Widzę to, co filmuję, czy też nawet fotografuję. Oczywiście minus jest taki, że Przy robieniu jakichś ujęć z bardzo niska, no to się muszę położyć wtedy na ziemi, żeby móc oko do, przyłożyć do, do wizjera. Są to plusy i minusy. W każdym razie ważne jest, że jest taka możliwość filmowania z podglądem przez wizjer. Na pewno mi się to przyda niejednokrotnie, a w tym wypadku robiąc tą bujankę, tak przez chwilę właśnie filmowałem. Także jak sami widzicie, wypady plener, sprawdzić, czy coś gdzieś jest ciekawego do sfotografowania i można przyjść tutaj z pełnym sprzętem, przydają się. Oczywiście jest jeden warunek, że nie będzie to za tydzień, za dwa, tylko na drugi dzień najpóźniej, bo jak pewnie sami wiecie, że w fotografii makro wszystko się zmienia na bieżąco i to, co dzisiaj jest, czyli te bujanki były trzydziestego kwietnia, to już drugiego, trzeciego, czwartego niekoniecznie tam będą. A może będą, tylko że nie o tej porze, o której ja byłem poprzednio. Bo jeżeli przyjdę przed południem, może ich tam nie być. Także często jest tak, że no dobrze jest mieć coś pod ręką, na tyle sprzęt, że nawet idąc na jakiś zwiat, żeby móc sobie sfilmować czy sfotografować, żeby później nie żałować, że się coś przegapiło. A jeżeli przyjdziemy w, w to samo miejsce drugi raz już z pełnym wyposażeniem sprzęt i te robaczki, owady będą dalej, no to super, bo wtedy będziecie mogli sobie zrobić taką sesję już w pełni, z, pe-, z pełnym wyposażeniem. Jeszcze co do jednej rzeczy, mianowicie często, gęsto niektórzy fotografowie mówią o tym, że autofokus w makrofotografii jest niepotrzebny, że tak naprawdę tylko i wyłącznie manualnie. No w zasadzie tak, oczywiście, że jeżeli jakiś robak jest, może inaczej, jak wybieramy się gdzieś w plener na, w plener na robaki bardzo wcześnie, kiedy te robaki się dopiero budzą, wygrzewają się na słońcu i jest taka możliwość, żeby podejść do nich w miarę blisko i nie uciekną, to rzeczywiście ręczne nastawienie ostrości się sprawdza. Natomiast jeżeli wychodzimy w plener późnym popołudniem, gdzie te robaki są mimo wszystko już żywe, one jeszcze się nie wygrzewają, ale jeszcze latają, jeszcze zbierają tam swój pyłek, siadają na te kwiatki, no i tak dalej, i tak dalej. No to w tym wypadku ręczne ustawienie ostrości, takie robaki no w zasadzie się nie spełnia. Ciężko jest, ja nie mówię, że się nie da, no ale jest ciężko. Jeszcze przy tak małej głębi ostrości przy, przy obiektywach makro. I dlatego według mnie autofokus w tym momencie się jak najbardziej sprawdza. On jest w zasadzie niezastąpiony. Ale tak jak mówię, no to wszystko jest kwestia doświadczenia, praktyk. Ja tak y, robię od lat i u mnie się to sprawdza. Kiedyś próbowałem y, robić tak, fotografowie mądrzejsi od mnie, ode mnie robią tak, no to próbuję. No nie zabrałem Sigmy z autofokusem, wziąłem Laowę, no i poniosłem klęskę, bo tak naprawdę na Ileś zdjęć robakom, które nawet chodziły wolno, ale chodziły, poruszały się, no to miałem ostrych kilka, góra na, nie wiem, kilkadziesiąt wykonanych zdjęć. Więc chyba też jakby nie o to chodzi, żeby w pewnym sensie się mordować i utrudniać sobie robienie zdjęć, a chodzi o to, żeby sobie ułatwiać robienie zdjęć, jeżeli jest taka możliwość. Dlatego jak wiem, że idę na robaki i one będą biegać, latać, to, to biorę Sigmę. Jak wiem, że mogą te robaki, owady siedzieć, wygrzewać się, to biorę Laowę. Albo biorę jeden i drugi obiektyw. Także mam jedno miejsce, które jest takie sobie wypatrzone. Wrócę tam pewnie jeszcze, ale to dopiero po długim weekendzie, żeby spróbować jeszcze raz zrobić tym, tym, tym bombowcom zdjęcia. Ale to muszę przyjść wtedy, kiedy tam ludzi nie będzie, bo przez te trzy cztery dni pewnie będzie tam mnóstwo ludzi, będą się wygrzewać, opalać, a mimo wszystko to jest przy jakiejś tam przy dróżce asfaltowej, gdzie ludzie chodzą, a robienie zdjęć, przynajmniej dla mnie, jak ludzie chodzą i patrzą na mnie, jak leżę na ziemi, <laughs> to jest, to jest tak szczerze mówiąc mało komfortowe. Ja mimo wszystko lubię, jak jest cisza i spokój. Ja mogę się skupić na robieniu zdjęć. I jeszcze jedna rzecz, materiał z mrówkami będę składać niedługo, ale to chwilę potrwa, ponieważ stwierdziłem, że muszę zrobić go fajnie, ciekawie poskładać. Także obiecały, obiecuję, że on się niebawem pojawi, a materiał, jak zrobiłem materiały z tymi mrówkami, pewnie pojawią się wcześniej. Będę jeszcze chciał zrobić mały wypad w okolice któregoś z zalewów nowohuckich, żeby sprawdzić, czy pojawiły się już ważki. Teoretycznie powinny być, ale to tak teoretycznie. I zobaczę, jaki materiał stamtąd przywiozę. Podzielę się oczywiście z Wami również swymi uwagami, czy już warto wybierać się i szukać ważek nad stawami i zalewami. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam wszystkim za dotrwanie do końca. Cóż jeszcze, jeżeli mi postawicie kawę, to będę strasznie zadowolony. Zapraszam jak zwykle na mojego Instagrama, na którym publikuję najświeższe zdjęcia. Możecie też mnie znaleźć na fejsie. I do zobaczenia już w maju w następnym materiale.